Jak nabrałem oszusta? W zeszły wtorek robiłem obiad dla dzieci, kiedy zadzwonił nieznany numer. Odebrałem. Błąd, wiem. Gość z ostrym akcentem mówi, że dzwoni z urzędu skarbowego i jestem winien 4200 zł. Ma policję w pogotowiu i żąda zapłaty od razu kartami podarunkowymi. Mówi, że za godzinę mnie aresztują. Tymczasem 2 tygodnie wcześniej dostałem zwrot podatku. Moja księgowa Ola załatwiła wszystko, więc od razu wiedziałem, że to ściema. Ale nie odłożyłem słuchawki. Coś we mnie pękło. Sąsiadka pani Kowalska dała się nabrać miesiąc temu. Straciła 800 zł. Chciałem się odegrać. Zacząłem płakać przez telefon. Nie mogę iść do więzienia. Dzieci mnie potrzebują. Skamer wpłynął jak na rybę. Kazał jechać do Biedronki i kupić karty iTunes na 2000 zł jako pierwszą ratę. Poprosiłem godzinę. Najpierw zadzwoniłem do kuzyna Pawła, policjanta. Powiedział: trzymaj go jak najdłużej na linii. Potem zaczęła się moja mała zemsta. Po godzinie zadzwoniłem z powrotem i znów płakałem. Jestem w sklepie, ale nie wiem, które karty brać. Przechodził mnie krok po kroku. Udawałem bezradnego tatę, co nie kuma technologii. Przepraszam, proszę powtórzyć. Ręce mi drżą. Przez 20 minut błąkałem się po Biedronce i zadawałem mu pytania. Fizyczne czy cyfrowe? Kasjerka pyta o dowód. To normalne? Czteroletnie dziecko ma histerię w wózku. W końcu powiedziałem, że mam karty. Był podekscytowany. Odmówiłem pierwsze numery. Czy to jest 5? A może S? Zadruk się porysował. Czytam bardzo powoli. Mieszałem cyfry i robiłem pauzy. Po 20 minutach się zdenerwował. Proszę pani, te numery nie działają. Kup nowe. Zrobiłem to samo w Lidlu. Zadzwoniłem z parkingu, płacząc jeszcze głośniej. Ludzie patrzyli. Dzieci pytały, czy będziemy bez dachu nad głową. On mnie pocieszał i znów prosił o numery. Znowu podawałem fałszywe. Raz powiedziałem, że dziecko polało sok na kartę i muszę ją wytrzeć. Minęły 3 godziny. Ten facet stracił cały wieczór. Słyszałem ciche rozmowy w tle i irytację jego kolegów. Pewnie szef się pytał, dlaczego jeszcze nie zamknął sprawy. Wtedy poszedłem po bandzie. Mówię, wiesz co, przed chwilą rozmawiałem z moim kuzynem Pawłem. Jest obok mnie i mówi, że wcale nie jesteś z urzędu. IRS nie przyjmuje kart podarunkowych. Ma twoje numery telefoniczne i śledzi połączenie. Chcesz pogadać z nim osobiście? Zawisło. Linie padły tak szybko, że myślałem, że telefon umarł. Później wrzuciłem zrzuty ekranu z rozmową na Facebooka. Sąsiedzi zaczęli udostępniać. Szkoła dzieci też to puściła. Lokalna telewizja zrobiła reportaż. Opowiadałem o metodach oszustów i jak się bronić. Po 3 tygodniach osiedlowa rada nazwała mnie bohaterem miesiąca za marnowanie czasu oszustów i ostrzeganie ludzi. Dali mi 50 zł bon do sklepu. Lepsze to niż stracić kilka tysięcy.